Ciągłe zmęczenie, brak energii i zadyszka przy każdej, nawet najmniej wymagającej aktywności fizycznej to może być anemia. Odchylenia w badaniu morfologii krwi powinny wzbudzić naszą czujność i zmotywować do podjęcia działań, bo anemia potrafi naprawdę dać w kość, a do tego może znacząco utrudniać odchudzanie. Skąd się bierze i jaką dietę stosować, gdy cierpimy na niedokrwistość? Koniecznie obejrzyj ten film do końca, a anemia przestanie mieć przed Tobą tajemnicę. Nazywam się Kasia Woźniak, jestem dietetyczką kliniczną i od 8 lat pomagam podopiecznym w budowaniu zdrowych nawyków na lata. A w tym filmie rozłożymy temat anemii od A do Z. Zaczynajmy. Anemia, czy też inaczej niedokrwistość, to jedna z częstszych nieprawidłowości, jakie możemy zaobserwować w podstawowych badaniach krwi, a konkretnie w zwykłym badaniu morfologii, które warto wykonywać profilaktycznie raz w roku. Trzeba pamiętać, że z dietetycznego punktu widzenia największe znaczenie mają dwa rodzaje anemii. Tak zwana anemia mikrocytarna, czyli anemia z niedoboru żelaza, stanowiąca około 50% przypadków, i tak zwana anemia makrocytarna, czy też inaczej megaloblastyczna, z niedoboru witaminy B12 i lub folianów. Większość osób wie, że anemia utrudnia codzienne funkcjonowanie, ale czy ma jakiś związek z odchudzaniem? Mogłoby się wydawać, że od czerwonych krwinek do redukcji masy ciała droga jest bardzo daleka. To jednak błędne myślenie. Dlaczego? Chyba każdy z nas uczył się swego czasu na biologii, że hemoglobina zawarta w czerwonych krwinkach transportuje tlen do wszystkich tkanek organizmu. A tlen to życie i bez niego nie moglibyśmy funkcjonować. I tu jest pies pogrzebany. Bo skoro anemia to pogorszony transport tlenu do tkanek, w tym do mózgu czy mięśni, to osoby z anemią stale czują się zmęczone i często nie mają sił na aktywne funkcjonowanie, w tym regularne treningi. Czyli innymi słowy, ich aktywność fizyczna jest niższa, a to znacząco utrudnia efektywne odchudzanie. Zresztą nie chodzi tu tylko o treningi na siłowni, ale nawet codzienne aktywności, takie jak chodzenie po schodach, które u osób z niedokrwistością może powodować natychmiastową zadyszkę, a także chęci i siły do przygotowywania domowych, zdrowych posiłków na diecie, bo przy ciągłym zmęczeniu trudno o motywację, by zabrać się za gotowanie. Masz anemię i szukasz wsparcia? Dołącz do Respo, gdzie dyplomowany dietetyk przygotuje dla Ciebie smaczną dietę bogatą w żelazo, witaminę B12 oraz foliany i będzie wspierał Cię w drodze do zdrowia. Już ponad 60 tysięcy osób nam zaufało i osiągają swoje cele bez wyrzeczeń. Link do oferty znajdziesz w opisie filmu. Skąd bierze się anemia? Przyczyny mogą być różne, od krwotoków przez choroby genetyczne, alkoholizm, niewydolność wątroby, choroby nerek, aż po to, co z dietetycznego punktu widzenia interesuje nas najbardziej, czyli niedobory pokarmowe. Oczywiście dla prawidłowego funkcjonowania układu krwiotwórczego potrzebna jest nam pełnowartościowa dieta bogata we wszystkie witaminy i składniki mineralne. Jednak trzy składniki są tu szczególnie istotne. Są to żelazo, witamina B12 oraz foliany. Żelazo jest składnikiem naszego transportera tlenu, czyli hemoglobiny. Z kolei witamina B12 i foliany są kluczowe dla prawidłowego podziału komórek i syntezy DNA w czerwonych krwinkach. Wszystkie trzy są więc must have, jeśli chcemy, by nasz organizm produkował zdrowe, odpowiednio wysycone hemoglobiną krwinki, które mogą bez problemu pełnić swoją funkcję, czyli dostarczać naszym komórkom tlenu. Skąd w naszej diecie niedobory żelaza, witaminy B12 i folianów?
Przyczyny mogą być różne. W praktyce często są one związane ze źle zbilansowaną, mało zróżnicowaną dietą bogatą w żywność wysoko przetworzoną, która w większości przypadków jest źródłem pustych kalorii i zawiera jedynie małe ilości witamin oraz składników mineralnych. To jednak nie koniec, bo anemia z niedoboru żelaza oraz witaminy B12 może również występować przy źle zbilansowanych dietach roślinnych. Szczególnie zagrożenie, jeśli chodzi o anemię z niedoboru B12, są weganie. A to dlatego, że witamina B12 naturalnie występuje jedynie w produktach pochodzenia zwierzęcego. Weganie powinni ją suplementować i włączać do diety produkty w nią wzbogacane. Dodatkowo niedobory witaminy B12, folianów i żelaza mogą być także związane z przyczynami niezwiązanymi z dietą, np. zaburzeniami wchłaniania, schorzeniami układu pokarmowego, czy też przyjmowaniem niektórych leków. Przykładowo, na niedobory narażone są osoby po operacjach bariatrycznych czy pacjenci zażywający leki na refluks. Jakie objawy powinny nas zaniepokoić? Często potocznie mówi się, że ktoś jest anemiczny, co oznacza osobę stale zmęczoną, apatyczną, bez energii. I właściwie jest to dobre określenie osoby z niedokrwistością. Oczywiście w dużym uproszczeniu, ale faktycznie osoby z anemią zwykle skarżą się na ciągły brak energii, szybką męczliwość, a do tego regularne problemy z bólem głowy. To jednak nie wszystko, bo do objawów niedokrwistości możemy zaliczyć także szybkie bicie serca i przyspieszony oddech. U anemików bardzo często obserwuje się również bladość skóry i błon śluzowych, co możemy zauważyć na przykład na dziąsłach. Nie można też zapominać o wynikach badań laboratoryjnych. Zmęczenie czy ból głowy mogą mieć różne podłoże, dlatego diagnozę anemii lekarz może postawić dopiero po wykonaniu morfologii krwi. Co powinno wzbudzić nasz niepokój? Zbyt niski poziom hemoglobiny oraz niski hematokryt. Oznaczają niedokrwistość, jednak przy różnicowaniu przyczyn ważny jest jeszcze jeden parametr. Objętość krwinki czerwonej, oznaczony skrótem MCV. Jej zbyt wysoka wartość to bowiem sygnał, że możemy mieć do czynienia z anemią z niedoboru witaminy B12 i lub folianów. W leczeniu anemii bardzo ważną rolę odgrywa dieta, ale co ciekawe, nie tylko to, co jemy, ale też to, jak łączymy produkty, czy to, co wypijamy do posiłku. Ale po kolei. Z mojego punktu widzenia, jako dietetyka, ważne jest przede wszystkim to, z jakim rodzajem anemii mam do czynienia. Czy jest to niedobór żelaza, czy może witaminy B12 lub kwasu foliowego. W przypadku anemii megaloblastycznej warto wykonać dodatkowe badania, które dadzą nam odpowiedź, czy jest to niedobór B12, kwasu foliowego, czy może obydwu naraz. Gdy nie znamy odpowiedzi na to pytanie, prawdopodobna przyczyna często leży w wywiadzie, bo na przykład podopieczna w formularzu żywieniowo-medycznym wskazuje, że stosuje dietę wegańską i nie przyjmuje suplementów, co zwykle znacząco zwiększa prawdopodobieństwo, że mamy do czynienia z niedoborem witaminy B12. Natomiast zawsze, gdy nie znamy przyczyny podwyższonej objętości krwinki czerwonej, warto zwrócić w diecie uwagę zarówno na źródła B12, jak i folianów. I tak, jeśli chodzi o foliany, będą to zielone warzywa i owoce, takie jak sałata, kiwi, szpinak i jarmuż, a także orzechy i nasiona, rośliny strączkowe, jajka, pełnoziarniste produkty zbożowe, kiełki. Z kolei w przypadku witaminy B12 Będą to mięso, jajka, mleko i jego przetwory, ryby, produkty roślinne wzbogacane, w witaminę B12 wzbogacane są niektóre napoje roślinne, roślinne sery czy wegańskie jogurty. Oczywiście w sytuacji stwierdzonego niedoboru dieta zwykle łączy się z odpowiednio dobraną suplementacją, czy to preparatu witaminy B12, czy kwasu foliowego. I o ile sytuacja w anemii z niedoboru witaminy B12 czy kwasu foliowego wiąże się z dość intuicyjnym postępowaniem, tak w przypadku anemii z niedoboru żelaza tych zasad mamy nieco więcej. A to dlatego, że żelazo jest dość kapryśne, jeśli chodzi o wchłanianie w przewodzie pokarmowym, zwłaszcza tak zwane żelazo niehemowe, czyli to, które znajdziemy w roślinach czy jajkach. To oznacza, że w niedokrwistości z niedoboru żelaza potrzebujemy nie tylko produktów bogatych w żelazo, ale musimy też zwracać uwagę na to, z czym je łączymy. Wchłanianie żelaza mogą bowiem zaburzać polifenole, np. z kawy, herbaty, wina, kwas fitynowy i fityniany, występujące głównie w zbożach i dużej ilości wapnia. Z kolei do zwiększania wchłaniania żelaza przyczyniają się witamina C, tkanki zwierzęce, czyli te produkty, które zawierają tak zwane żelazo hemowe, a więc mięso, ryby i podroby. Dlatego jeśli cierpisz na anemię z niedoboru żelaza, zwróć uwagę na kilka zasad komponowania diety.
Ty też schudnij z metodą Respo. Bez wyrzeczeń, bez stresu, bez efektu jojo. Wejdź na centrumrespo.pl i zacznij już dziś.
Włączaj do diety produkty bogate w żelazo, zarówno hemowe, jak i niehemowe. Do źródeł żelaza hemowego zaliczamy mięso, zwłaszcza wołowinę i cielęcinę, ryby i owoce morza. Najwięcej żelaza zawierają łosoś, makrela, sardynki, ośmiornica czy ostrygi. Z kolei żelazo niehemowe znajdziesz na przykład w szpinaku, natce pietruszki, kaszy jaglanej, tofu, pieczywie razowym, suszonych figach, strączkach, sezamie, kakao, siemieniu lnianym czy pestkach dyni. Do posiłków bogatych w żelazo niehemowe dodawaj źródła witaminy C, czyli świeże warzywa i owoce. Świetnie sprawdzą się zwłaszcza zielone warzywa liściaste, papryka, warzywa kapustne, truskawki, kiwi, cytrusy czy czarna porzeczka. Czyli przykładowo, jeśli przygotowujesz owsiankę z pestkami dyni i kakao, dodaj do niej garść truskawek. Dzięki temu zmaksymalizujesz wchłanianie żelaza do organizmu. Unikaj picia kawy i herbaty do posiłku. Najlepiej rób to godzinę przed lub po nim. Bo choć często mamy nawyk popijania posiłku właśnie herbatą czy kawą, to dla osób z anemią może być to dość szkodliwe. A to dlatego, że filiżanka herbaty może obniżać wchłanianie żelaza z posiłku o około 75 do 80%, a filiżanka kawy nawet o około 60%. To naprawdę dużo. Dlatego zamiast kawy czy herbaty wybierz szklankę wody z sokiem z cytryny. Wybieraj pieczywo na zakwasie, czyli takie, które zawiera enzym częściowo rozkładający fityniany, zaburzające wchłanianie żelaza. Dbaj o to, by nie łączyć suplementów żelaza z suplementami wapnia, to znaczy nie przyjmować ich o tej samej porze. I pamiętaj, że w diecie przy anemii wcale nie chodzi o to, żeby jeść samą wątróbkę. Dieta wciąż powinna być racjonalna i zbilansowana. Oczywiście o jadłospisie przy anemii z niedoboru żelaza łatwo mówić w teorii, a czasem trudniej go sobie wyobrazić w praktyce. Dlatego chciałabym Wam pokazać praktyczny przykład naszej podopiecznej Oli, która cierpiała na niedokrwistość oraz niedoczynność tarczycy, które znacząco utrudniały jej odchudzanie. W jadłospisie Oli znalazły się więc posiłki bogate w żelazo, wspomagające walkę z anemią, takie jak sałatka z rostbefem, pieczonymi ziemniakami i pomidorkami koktajlowymi, w której o dawkę żelaza dbają wołowina i orzechy włoskie.
A o lepsze wchłanianie papryka bogata w witaminę C. Tofucznicę, w której źródłem żelaza są tofu oraz pieczywo razowe. Za to witaminy C dostarcza natka pietruszki. Budyń jaglany z malinami i orzechami, czyli żelazo z płatków jaglanych oraz orzechów włoskich i witamina C z malin. Jajka w koszulkach z chlebem razowym, gdzie mamy żelazo niehemowe z jajek oraz pieczywa, a do tego witaminę C z papryki czerwonej. Ola zaczęła mieć więcej siły i po prostu czuć się lepiej. A dzięki odpowiednio dopasowanej diecie schudła aż 18 kg. Jej historia to więc dowód na to, że przy anemii z niedoboru żelaza można schudnąć. Trzeba jednak stosować dietę, która kompleksowo podchodzi do tematu. A więc nie bazuje tylko na deficycie energetycznym, ale także na posiłkach bogatych w niedoborowe składniki. Zapamiętaj, anemia może wynikać zarówno z niedoboru żelaza, około 50% przypadków, jak i z niedoboru folianów lub witaminy B12. Nieleczona anemia może utrudniać odchudzanie, bo wiąże się z przewlekłym zmęczeniem i ciągłym brakiem energii. A to oznacza mniej sił na podejmowanie aktywności fizycznej, czy nawet proste czynności, takie jak przygotowywanie zdrowych posiłków. W przypadku leczenia anemii kluczem jest połączenie preparatów żelaza, kwasu foliowego lub witaminy B12, zależnie od podłoża anemii, oraz diety bogatej w źródła tych składników. W przypadku anemii z niedoboru żelaza ważne są jeszcze dodatkowe kwestie, takie jak dbanie o źródło witaminy C w posiłkach, czy unikanie picia herbaty i kawy w okresie okołoposiłkowym. Już wiesz, że anemia to nie wyrok, a dobrze zbilansowana dieta to fundament w drodze do wyjścia z niedoborów. Daj znać w komentarzu, jakie dietetyczne tematy Cię interesują i zasubskrybuj kanał po więcej merytorycznej wiedzy. Do zobaczenia!